Któż jak Bóg? Warto pielgrzymować. Myślę, że byliście na bardzo wielu pielgrzymkach. Gratuluję tym, którzy mają taką możliwość. Miejsca święte są miejscami świętymi. Pan Bóg je wybiera, aby wypełnić swoją niezwykłą obecnością i łaską. W 2024 roku, jak zawsze, organizujemy pielgrzymki na Gargano do Groty Objawień świętego Michała Archanioła. Z końcem kwietnia i w majowy weekend pielgrzymka lotnicza i we wrześniu na uroczystości odpustowe pielgrzymka autokarowa. Wszystkie szczegóły znajdziecie poniżej, w linkach pod tym nagraniem. Zapraszamy do udziału i zaproszenia innych. Warto. Święty Michał czeka. Któż jak Bóg?
Chcesz, aby kanał się rozwijał? Zostań patronem w serwisie Patronite. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.